Panie Przemku, ostatnio Państwa zakład przeszedł kompleksową modernizację systemu chłodniczego, co skłoniło firmę Bomadek do podjęcia takiej inwestycji.
Przede wszystkim dbałość o przyszłość, panie Tomaszu, zarówno jeśli chodzi o ekonomię naszej produkcji, jak i o środowisko naturalne. Dotychczasowy system był przestarzały, energochłonny, kosztowny w eksploatacji, nieprzystający do obecnych norm ekologicznych. Wiedzieliśmy, że nadszedł czas na gruntowną zmianę.
A co było tym głównym powodem, że podjęliście Państwo współpracę akurat z firmą FRIZO?
FRIZO ujęło nas tym, że posiada własne biuro inżynieryjne i większość obliczeń, dzięki którym ta inwestycja tutaj powstała, zostało wykonane u nich w biurach. To było szyte na miarę, na nasze potrzeby.
Bardzo konkretna propozycja dopasowana do Państwa zakładu, do Państwa wymagań, do Państwa oczekiwań.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Czy już jakieś efekty są widoczne po wdrożeniu tych nowych rozwiązań, tych nowych technologii?
Zauważyliśmy wymierne oszczędności w obszarze kosztów zakupu energii elektrycznej. Szacujemy, że dzięki inwestycji zrobionej wspólnie z FRIZO będziemy w stanie zaoszczędzić nawet do 2 milionów złotych rocznie w tym aspekcie. Oprócz oszczędności z tytułu zużycia energii elektrycznej widzimy też tańszy koszt serwisu takiej instalacji i jej większą stabilność i pewność chłodu na zakładzie, co jest dla nas bardzo ważne przy produkcji mięsa drobiowego.
Ostatnio takim modnym pojęciem, potrzebnym pojęciem jest zrównoważony rozwój. Czy uważa Pan, że to też właśnie krok w tą stronę?
Myślę, że zdecydowanie. Oprócz oszczędności z tytułu energii jest to element naszej szerszej strategii, dbałości o środowisko, produkowania bardziej odpowiedzialnie, w bardziej zrównoważony sposób FRIZO i ta inwestycja świetnie się w to wpisuje.
Panie Przemku, bardzo dziękuję za rozmowę. Było mi niezmiernie miło przyjechać tu do Pana.
Dziękuję również, panie Tomaszu.